Cześć ciekawscy! Jak wiecie, Joanna Krupa zaistniała w polskich mediach dzięki roli jurorki i gospodyni w programie Top Model. Jej charakterystyczny akcent szybko zapewnił popularność modelce, chociaż nie obyło się też bez złośliwych komentarzy. I mimo amerykańskiego stylu oraz jak z lekkością dzieli się wieloma aspektami życia prywatnego, ostatecznie została ciepło przyjęta przez społeczeństwo i wyrobiła sobie pozycję w rodzimym showbiznesie. Jaka była jej droga, dlaczego miała spór z siostrami Kardashian i czy miłość do zwierząt pomoże jej w byciu dobrą mamą? Zostańcie z nami do końca i dowiedzcie się więcej. Joanna Krupa urodziła się dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku w Warszawie. Gdy miała pięć lat, wraz z rodziną przeprowadziła się do Chicago. Z dzieciństwa pamięta ciężką pracę mamy i to, że nic nie przychodzi samo, zaś na wszystko, co możemy mieć, trzeba sobie zapracować. Mówi, że od zawsze wiedziała, co chce robić i konsekwentnie do tego dążyła. W młodzieńczych latach trenowała taniec, później zainteresowała się modelingiem. Gdy miała trzynaście lat, ambitna nastolatka dostała się do szkoły dla modelek. W Stanach Zjednoczonych Joanna pojawiła się na wielu okładkach, a jej akty, jako jednej z dwóch Polek obok Sandry Kubickiej, zostały opublikowane przez magazyn Treats. W latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące siódmego celebrytka znalazła się w zestawieniach stu najgorętszych kobiet według miesięcznika Maxim, a w dwa tysiące siódmym roku jej potencjał dostrzegł również magazyn Playboy, umieszczając ją wśród dwudziestu pięciu najseksowniejszych kobiet świata. W międzyczasie celebrytka pojawiła się też na szklanym ekranie. Zadebiutowała w programie telewizyjnym The Man Show. Później grała epizodyczne role w serialach i licznych programach typu reality show. Prawdziwą rozpoznawalność zdobyła jednak dzięki dziewiątej edycji Dancing with the Stars, zdobywając wysokie czwarte miejsce oraz udziałowi w telewizyjnym show The Real Housewives of Miami. Ale swój amerykański sen spełniła w Polsce. W dwa tysiące dziesiątym roku została jurorką i gospodynią polskiej edycji Top Model i zyskała sławę w rodzimym showbiznesie, choć niejednokrotnie podkreślała, że pierwszy rok prowadzenia programu był dla niej bardzo trudny. Krupa ma spory dystans do siebie, więc wyśmiewanie jej znajomości języka polskiego i wplatanie angielskich słów nie było dla niej tak przykre. Doskwierało jej jednak to, że ludzie zwracali uwagę na to, a nie na ilość włożonej przez nią pracy w programie. Krupa zdradziła też, że zaskoczyła ją zawiść i zazdrość, z jaką spotkała się w polskiej branży rozrywkowej. I chociaż Joanna to delikatna, pełna serdeczności kobieta, dużo w niej waleczności. Dlatego pomimo niezbyt przychylnego powitania w polskich mediach wypracowała sobie mocną pozycję oraz wizerunek najsympatyczniejszej celebrytki. Krupa dała się poznać fanom jako normalna, uśmiechnięta i skromna osoba. Co więcej, nie rozumie zjawiska gwiazdorzenia, ponieważ uważa, że niezależnie od pozycji wszyscy są równi i nikt nie powinien być wywyższany. Co ciekawe, pomimo lekkości dzielenia się szczegółami ze swojego życia prywatnego i licznych artykułów w plotkarskiej prasie, Krupa raczej odbierana jest pozytywnie przez większość społeczeństwa. Co o tym zadecydowało? Być może szczerość Joanny, dzięki której widać, że nie tworzy wizerunku specjalnie dla mediów, a po prostu jest jaka jest. Miła, uśmiechnięta i z ogromnym sercem. Od wielu lat Krupa bowiem mocno zaangażowana jest w działania na rzecz praw zwierząt. Jak przyznaje, od zawsze je kochała i pomagała już jako dziecko, choć wtedy niewiele mogła zrobić. Dlatego swoją obecną pozycję w mediach docenia podwójnie, bo ma głos, którego nie boi się wygłaszać, oraz środki do tego, aby nieść pomoc. Związana jest między innymi z organizacją PETA.
Razem z siostrą Martą i Katie Clary wytoczyła też niemałą wojnę siostrom Kardashian, Kourtney, Kim i Khloe, gdy przed ich butikiem Dash w Los Angeles w dwa tysiące dwunastym roku protestowała przeciwko noszeniu futer. Dostarczyła wówczas petycję podpisaną przez sto czterdzieści tysięcy osób, które tak jak ona krytykowały handel skórami. Przekaz ten miał na celu na przykładzie sióstr Kardashian pokazania innej drogi dla całego biznesu związanego z modą i rozrywką, a Krupa postulowała, by usunąć wszystkie futra naturalne ze sklepów oraz linii odzieżowych. W Polsce Joanna wielokrotnie otwarcie i publicznie krytykowała wiele celebrytek za noszenie futer naturalnych, między innymi Anię Rubik, Weronikę Rosati czy Annę Muchę. W kraju Krupa wspiera też wiele schronisk dla zwierząt. Była też prowadzącą program Misja Pies, w którym zachęcała do adopcji psów, no i sama ma pokaźną gromadkę czworonogów. A teraz Krupa będzie się realizować na nowym polu, choć przez kilka lat związana była z amerykańskim przedsiębiorcą Romainem Zago, a związek wydawał się pełen pasji i miłości. W dwa tysiące siedemnastym roku para rozwiodła się, za przyczynę podając całkowity rozpad pożycia małżeńskiego. Krupa jednak szybko znalazła nową miłość, bo w lipcu dwa tysiące osiemnastego roku jej mężem został Douglas Nunes. Drugi ślub, w przeciwieństwie do pierwszego, który emitowany był w reality show, odbył się w sekrecie. Co więcej, Joanna, znana z dzielenia się z ciekawostkami z życia osobistego, o drugim mężu mówi niewiele. Nie jest to tak medialny związek jak poprzedni. A wiecie, gdzie Joanna spotkała miłość swojego życia? W parku dla zwierząt. Czy to nie jest historia na scenariusz do filmu? Ponoć, gdy Joanna poznała Douglasa, wiedziała, że to ten mężczyzna, z którym chciałaby mieć dzieci. I tak dziś Joanna oczekuje swojego pierwszego potomka. Czy boi się, że straci kontrakty? Rzekomo nie. Uważa, że jest w takim miejscu w życiu, że może oddać się w pełni macierzyństwu. Ale to nie znaczy, że zniknie. Wręcz przeciwnie, ciągle uważa, że ma jeszcze mnóstwo do osiągnięcia. I co ciekawscy sądzicie o Joannie Krupie? Dajcie nam znać w komentarzach oraz nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału. Do usłyszenia wkrótce.